Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na film pod tytułem Praca czy odpoczynek? Czyli mamy takie czytanko na sobotę i niedzielę, bo dzisiaj mamy sobotę, czyli 17 grudnia i takie czytanko, czy będziemy pracować, czy będziemy odpoczywać. No i zobaczymy, co będziemy ogólnie robić. Mamy tutaj trzy karty, wylosowałam trzy karty. Nie wiem, jakie to są karty, ale spoko. Za chwilę przybliżę Wam obraz, ale chciałabym jeszcze tylko dodać, żeby to traktować z przymrużeniem oka oczywiście, nie? No bo wiadomo, to jest tylko zabawa. Po następne. Pamiętajcie o naszym konkursie, czyli te dwie najbardziej aktywne osoby wybierzemy spośród naszych kanałów, z Leną razem oczywiście. I jedna osoba będzie miała czytanie u Leny, druga u mnie na najbliższy 2023 rok, na wszystkie dziedziny życia. Tak więc zachęcam Was do udziału w tej zabawie tarotowego kalendarza adwentowego i mam nadzieję, że tylko dobre rzeczy będziecie tutaj dla siebie wybierać. No i wszystko się dopasuje do każdego jakby samo. Zobaczymy zresztą też, czy się będą tutaj realizowały te karty, więc bardzo Was proszę o komentarz, tak, jakie macie plany, czy już wiecie, co będziecie robić, no i zobaczymy, co te karty nam tutaj pokażą. Teraz przybliżę obraz, żebyście widzieli lepiej i wyciągam pierwszą kartę. Pierwsza karta to sąd. No jak to w sądzie, kochani, nie? Myślę, że tutaj są osoby wśród Was, które przebudzą się do działania, które po prostu w tej chwili właśnie zdają sobie sprawę z tego, że ja pierdzielę, mam połowę rzeczy niezrobionych, to muszę zrobić, tamto muszę zrobić, mało tego, muszę zaangażować jeszcze rodzinę do czegoś, tak? Nie wiem, pranie, sprzątanie, zakupy, może gdzieś też tutaj będziecie się wybierali do kogoś na święta, nie? Do kogoś z rodziny, bo to jest też karta takich tradycji, czyli gdzieś tutaj sięgniecie też do korzeni, bo może kiedyś tam kładliście sianko na przykład pod obrus, żeby lepiej Wam się w życiu wiodło, czy też zachowaliście łuskę karpia, więc będziecie szukać karpia, będziecie szukać sianka, bo będziecie chcieli jakieś takie tradycje tego wigilijnego stołu zachować. Oczywiście pamiętajcie, że niektóre tradycje, a właściwie większość z nich wywodzi się z rodzimowierstwa, czyli z tradycji pogańskich, tak jak kiedyś tam mieliśmy swoje wierzenia w Świętowita, w wszystkich tych bogów takich słowiańskich, więc tutaj religia katolicka, bo myślę, że większość z Was została wychowana w religii katolickiej, podejrzewam, że no, to wszystko, nie podejrzewam, ja wiem o tym, że to wszystko zostało przeniesione z religii pogańskiej. Więc ten cały katolicyzm, to powiem Wam, że tak naprawdę zaczerpnął wszystko, wszystkie te obrządki z właśnie religii słowiańskiej, z tych wierzeń słowiańskich. Więc tutaj bardzo dużo, bardzo dużo takich obrzędów, obrządków jest z tego rodzimowierstwa zaczerpane, z tej starej wiary. No wiadomo, wiadomo. I w każdym razie ja nie o tym. Chciałabym tu powiedzieć Wam, że ta karta też jest taką kartą tradycjonalistów, więc z pewnością tradycyjnie niektóre osoby będą latały i szukały prezentów, a jak wiemy, niedziela jest handlowa teraz, więc niektórzy będą latali, szukali prezentów, niektórzy będą już coś piekli albo na przykład przygotowywali jakieś potrawy, które można ewentualnie gdzieś tam zamrozić, schować, żeby potem móc je tylko wyjąć, odgrzać, czy też będziecie na przykład sprzątać mieszkanie, tak, bo macie coś tam niezrobione, nieskończone, niewysprzątane, a goście gdzieś tutaj się szykują. Albo wy po prostu też, może być tak, że wy gdzieś po prostu do kogoś pojedziecie, ale macie pełne ręce roboty, bo jesteście osobami zapracowanymi, a teraz nagle przebudziliście się i o matko, jeszcze tego nie zrobiłam. Jeszcze to muszę dokończyć, tak? Bo jak mam pojechać, to muszę coś tam jeszcze, co muszę jeszcze coś tam zrobić i nie mogę też jechać z gołymi rękoma, tak? Więc muszę coś przygotować, albo prezenty, no też muszę jakieś tam kupić, wiecie, więc taka karta naprawdę takiego przebudzenia się do roboty, nie? Takiego zabrania się po prostu do pracy. Kolejna karta to, o, dziewiątka pucharów, czyli karta, która mówi o odpoczynku, tak? O chwili dla siebie, o chwili wytchnienia. Więc prawdopodobnie w tej karcie znajdą się osoby takie, które jadą gdzieś w gościnę i nie mają potrzeby przygotowywania jakichś posiłków, czy też jakiegoś tam ogólnego takiego, wiecie, takiego świątecznego, okołoświątecznych przygotowań, bo w domu generalnie nikogo i tak nie będzie, więc mogę sobie teraz po prostu odpoczywać i pojadę sobie gdzieś tam w gościnę do kogoś. Ale z drugiej strony, patrząc na tą kartę, to też może być karta taka, która mówi, że wyście kogoś do siebie zaprosili, tak? Że wy będziecie mieli jakichś gości, dlatego w tym tygodniu, a już jesteście przygotowani na niektóre rzeczy, dlatego w tym tygodniu pozwolicie sobie jeszcze na wytchnienie, na chwilę oddechu, na naładowanie tych baterii, I ci goście, którzy przyjadą w przyszłym tygodniu, i tak i tak będą mieli wszystko na stole postawione, bo być może alboście się podzielili na przykład jakimiś tam obowiązkami, zadaniami, kto tam co robi, albo po prostu macie zamówiony catering, albo jest jeszcze jedna opcja, że dopiero w przyszłym tygodniu będziecie solidnie zabierali się do roboty, no bo przecież wszyscy chcemy mieć wszystko świeże na stole. Nikt nie lubi, nikt nie chciałby się otruć, a czy tam zatruć, czy tam podtruć. No, może być też tak, jak przy poprzedniej karcie, że niektórzy mogą sobie ewentualne potrawy przygotować i mieli już przygotowane, czyli jakieś tam paszteciki, jakieś tam krokiety powiedzmy, czy jakieś tam pierogi i to już zostało u Was zamrożone i tylko czeka po prostu na to, żeby tych gości przyjąć w tą Wigilię, czy w te pierwsze święto, czy też drugie święto, nie? I może być tak, wiecie, różnie. Niektórzy mogą z Was tutaj jechać gdzieś na Wigilię, ale pierwsze, drugie święto przyjmować gości, więc taka karta, która może teraz mówić, że możecie nabrać w ten weekend jeszcze, naładować swoje baterie, nabrać sił na kolejne działania w przyszłym tygodniu. Tak mi się nasuwa przy tej dziewiątce pucharów. Kolejna karta to dwójka mieczy. No i zobaczcie, mamy tutaj dwójeczkę mieczy, czyli ta dwójka mieczy będzie mówiła o rozbieżności. Będzie mówiła nam o dylematach. Jeszcze nie do końca wiemy, co chcielibyśmy zrobić, czy co możemy zrobić. Popatrzcie, ona ma tutaj oczy zasłonięte opaską. I być może jeszcze nie macie pewnej odpowiedzi, czy wy jedziecie gdzieś, czy wy na przykład spędzacie święta u siebie w domu. Bo może jakaś, czy spędzam święta u cioci Frani, czy u wujka Kazika. Jeszcze nie do końca wiem, bo jeszcze nie mam odpowiedzi, czy wujek Kazik na przykład wyjdzie z tego szpitala i czy będzie można go ewentualnie zaprosić do nas, czy tam pojechać właśnie do wujka Kazika na święta, nie? Więc nie do końca jeszcze tutaj wiadomo, ale ten weekend podejrzewam, że spędzicie na takich właśnie, na takich dylematach, nie? Że nie będziecie wiedzieli generalnie, czy wybrać jedną ścieżkę, czy drugą, czy jechać do tych, czy jechać do tych, czy też przyjąć kogoś u siebie, prawda? Mogą być takie historie, ale też może być coś takiego jak podwójne działania. Czyli możecie tutaj udać się na dwie ścieżki. Może są wśród Was osoby, które przygotowują się z jednej strony do spędzenia świąt u kogoś, ale z drugiej strony do spędzenia świąt u siebie, nie? Więc takie przygotowania świąteczne mogą trwać, ale jeszcze nie są do końca, nie jest określone, czy aby na pewno ja będę w te święta u siebie w domu, czy ja gdzieś tam polecę, nie? Więc ten weekend podejrzewam, będziecie spędzać na takich dylematach, nie?
Zapewne tutaj, ja nie mówię, że tutaj nikt nic nie będzie robił, tylko będzie siedział i rozważał, bo to jest absolutnie niemożliwe. Na pewno będziecie borykać się tylko z takimi dylematami. Co, gdzie, tu, wiesz, jedna droga, druga droga, kurczę, nie wiem, nie? I taki delikatny dylemat może być, co nie znaczy, że się nie będziecie w jakiś sposób do tego wszystkiego przygotowywać, bo bądź co bądź, albo święta u ciotki Frani, albo u wujka Kazika, albo u mnie w domu, także jeden kij, no zobaczymy, nie? Po prostu zobaczymy, a pewnie następne dni przyniosą jakieś rozwiązanie całej tej sytuacji. Więc tutaj tak niektórzy mogą poniekąd rozważać, a poniekąd się przygotowywać z jakimiś tam działaniami. Także może być też tak, że niektórzy z Was będą chcieli się po prostu z tego wszystkiego wycofać, bo nie będą chcieli w tym tygodniu robić nic, tylko usiąść, wziąć dobrą książkę, poczytać, odpocząć i tyle. Więc na dwoje babka wróżyła. Kochani, takie otóż krótkie czytanie z trzema kartami. Wybierzcie sobie tutaj to, co z Wami najbardziej, jak to mówią ostatnio tarociści, rezonuje. No i pamiętajcie o konkursie tarotowym i pamiętajcie o komentowaniu oczywiście, tak, no bo to wiadomo, że ci najbardziej aktywni będą tutaj uczestniczyli w wyborze, czy też wylosowaniu, bo jeszcze tak do końca, nie do końca wiemy, jak to zorganizujemy, znaczy właściwie to już wiemy, ale nie mogę Wam tego zdradzić, więc będziemy sobie wybierać te osoby, które najbardziej były aktywne na naszych kanałach, po jednej oczywiście, no bo to tak zawsze jest. No i każda z nas już taki plan tam sobie obmyśliła, więc zachęcam, kochani, do zabawy i udziału w tym tarotowym kalendarzu adwentowym i do komentowania, nie? Bo to tylko na takiej podstawie możemy oszacować, kto był najbardziej aktywny. Kochani, życzę Wam udanego weekendu, trzymajcie się, do zobaczyska, pa pa.